Hejka! W dniu dziewiętnastym? Nie mylę się, Rafał?
Wszystko w porządku, dziewiętnasty dzień.
Ach, jak to dobrze, że pamiętam.
Zrobię drzwi do naszych pokoi.
No, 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 no nie wiem, czy chcę drzwi. Ja chcę sam se... A tu nie był czasem ten? Yy, crafting table?
No właśnie jest tutaj w domu. Koło schodów.
Aha, tu na dole. Mi się zdawało, że tu na dole też był. Okej, dobra.
Zrobiłem ci drzwi.
Ja chcę sam.
Nie.
Nie, nie ma takiego stawienia drzwi. Nie ma, ja chcę swoje własne. O. No,
Gryffindor.
no to samo wyszło, ale ja chcę swoje. O, tu może być kibelek. Trzeba gdzieś w G C zrobić, nie? Też w kibelku nie może być okna takiego dużego. A to jest dobre miejsce takie obserwacyjne, więc tu nie będzie kibelka. Kibelek będzie...
Pamiętasz, mówię, że ma zaraz ten no spam, czy jak on miał?
No.
No to może tamten pokój by był dla niego. A tu by był kibelek, bo tu jest tylko widok na górę, w której aktualnie mieszkamy.
Hmm. O, może być kibelek. To ja to przerobię na kibelek.
Potrzebujemy biał białej i czarnej wełny.
Czarną mam, zbieraj białą.
To będzie problem.
No dawaj mi moją wełnę. Ja ją.
Proszę.
Ja ją już zbierałem. Dziękuję. W kibelku chyba jedno okno wystarczy, nie? Czy wcale?
Trzy.
Po co trzy?
Żeby były ładne widoki.
Ja już wiem. Nie, na górze musi być okno. Takie. Dobra, tu też damy. I zrobimy tak o. Tu, tu. Tak, tak. Tu nie będzie, tu będzie. Tu będzie. No i przydałaby się to biała.
Ja mam białą, ale potrzebuję do pokoju.
Kurde. Nie wiem, może ja to z żółtej zrobię albo czerwonej. Nie, bo to za fajne. Bo zrobię kolejne poszukiwanie owiec. Chtysz, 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 skacz, skacz. Znowu nic nie znajdę. Nie, dobra, na razie tylko czarnym obsadzę. Bo to szkoda słów. Tę, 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 tę. Tę, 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 tę. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tu. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tak, tak, tak. Tak. I tak, i ładnie wyszło. No, ciekawe to wygląda nawet bez tego. Nie ma białej wełny. A nie możesz mieć też całego niebieskiego sufitu?
Nie.
To ja idę z misją. Tylko nie wiadomo, gdzie się teraz zapuścić.
Idę z tobą.
Prawie, prawie jak parkour. Chtysz przez te. Chtysz, chtysz.
Gdzieś się podział evorio.
Masz mapę.
To.
No ty.
Gdzie ty jesteś, jajko?
Jejku. Ojejku, jesteśmy otoczeni morzem. To pływał. Trzeba odkryć terenu trochę. Nie gadaj, że jesteśmy na takiej małej wysepce. A tu wszędzie morze. Tam musi być wyspa. O, widzę już jakieś drzewa. Tam będzie wyspa. Tam ona będzie.
Idziemy na podbój Ameryki.
Owca.
To zbieraj. Hej.
Czarna i biała.
O, a jest biały barwnik?
Jest.
Jaki?
Mączka kostna.
Aha. Tak po prostu.
Cztery, trzy białe owce były.
No to zbieraj. I tak sobie pomyśl, co jest ważniejsze, twój pokój czy kibelek?
Mój pokój.
Aha, to w, z kibelka nie będziesz korzystał?
Będę, będę. Ale pokój już skończyłem. Tylko jeszcze szkło będzie trzeba dać.
Ale lipny teren.
Czemu?
Tak jakoś. Idziemy, idziemy z mapą. O, grzyb. Na drzewie. Zobaczcie to.
Ty jesteś teraz w lesie.
Tu, tu. Tu jest. O.
Evorio.
Ym, no powiedzmy.
Bo widzę ciebie na mapie.
Ale tereny beznadziejne tu są. To dzisiejszy odcinek nazwiemy Odkrywanie mapy.
Poszukiwanie owiec.
O, Nil wylał.
Gdzie?
W domu. Znalazłem swoją świątynię Azerotu.
Trzeba już wracać do domu.
Nie wracam.
Co robisz?
Nie wracam.
Czemu?
Bo znalazłem skarb. A to co to choinki są jakieś?
Jaki? Oryginalne pudełko to Tibi?
E? A spojrzałeś w Tibi w niebo?
Nie, ale trzeba wracać do domu.
Tam do domu, do domu. A ja nie mam miejsca.
To wyrzuć gravel, piasek albo coś. Albo białą wełnę na przykład.
Nigdy. Nie wyrzeknę się białej wełny.
Oddałbyś wszystko za białą wełnę?
Ciebie na pewno.
Ale nie, czy byś oddał na przykład diamentowy miecz?
Yy, w tej chwili tak.
Za wełnę. A ile byś chciał wełny?
Yy, dużo staków.
A to nie, bo mam tylko jedenaście.
Ale później bym taką osobę zarżnął i ten miecz zabrał, nie? Rozumiesz? Tak ekonomicznie.
No to nie, nie będzie targu.
Dobra, powracamy z krainy ciemności.
Gdzieś ty polazł.
Jestem demonem światła. Znaczy tego, nie światła w sumie.
Demonem ciemności? Białe o... Jedna ogolona, druga ogolona i trzecia ogolona. Dziękujemy za usługi.
O, to dokończ kibelek.
I jeszcze czwarta owca.
A ja dobry, dobry idę. No, jakoś tak dobrze.
Teraz do przodu. Spójrz w mapę, będziesz mnie widział.
Widzę, ja wiem.
No i do przodu teraz. Teraz pokój trzeba we wełną powysadzać.
Hmm. Co ty zrobiłeś? Pokój wysadziłem. Bo ha, ha. Żart tygodnia. Nie, nie ma problemu się kręcenia. O, zrobiłeś kibelek? Tylko pamiętaj, ek ekonomicznie, nie?
Właśnie robię.
Pięknie. A tu też. A to ja nie będę swoim marnował. Ty, a szkła nie masz?
Mam jeden stak przy sobie.
Ja bym się w, w domku przespał.
Kibelek skończony. Akurat. Wełny wystarczyło mojej.
Dobra, idziemy spać jeszcze do starego tego. A, jestem, jestem z siebie dumny, bo nie rozbudowałem tego główienka. Dobranoc wszystkim. Pomachaj, Rafeo.
Okej.
Pa, pa. Pa, pa, towarzyszu. Dobranoc.
Dobranoc.